Jak dużo nauczyłeś się od Kammela, od Tomka, od pana Tomka Kammela?
Od Tomka, pana Tomka, pana Tomasza Kammela z Tomka z Kammel Channel. <laughs>
No bo on cię trochę wykuł w tym programie, nie? Jako prowadzącego.
Nie, naprawdę, jak ja oglądam swoje pierwsze edycje, to była tragedia. <laughs> Największym zaskoczeniem tych wszystkich programów jest to, że ja dalej w nich pracuję, ale no to jest taki craft trochę, taki warsztat, którego można się nauczyć. Na pewno słuchania partnera. To, że najważniejsze jest to, żebyś bardzo go słuchał, w ogóle się nie kontrolował, tylko starał się być w drugim człowieku. I to się przydaje nie tylko przed kamerą, ale też na scenie, w improwizacji, w filmie. I to jest taka myśl, która się przewija też w tych wszystkich działkach, w których staram się działać, też w życiu. Bo chyba to jest najważniejsze, żebyśmy się nawzajem słuchali i byli czujni. Więc myślę, że ten program też tego mnie nauczył. Ale się filozoficznie zrobiło, wow.
Dziękuję.
<laughs>